Witam w pierwszym odcinku nowej serii o wiele komentowania jest coś o wiele gorszego niż Karolina. Dzisiaj komentujemy Zabawkowicza nieukrytą prawdę, podróbkę ukrytej prawdy. Katastrofa z Wednesday. Tak, i ta seria będzie miała około 56 odcinków wstępnie, ale jeśli będzie znacznie dużo odcinków, niż tych z tamtego roku, to będzie mniej. Bo to odcinki będą z tej serii, jakby z tego roku i z tamtego roku, do walentynek tamtego roku. Nie wiem, czy to wymyśliłem. Tak, i tak wyglądało to, chyba że będzie dosyć dużo nowych odcinków, bo teraz to jest chyba jeden z trzech nowych odcinków tej Zabawkowicza. Oczywiście hasła będą, które Kiesunia będziesz szukać, bo to jest twoje w ogóle powołanie i twoje w ogóle zadanie w ogóle to jest główne, więc to jakby... Ale to, wracając, no już film nie zajmie, te film będą też dość długie pewnie, seria będzie też dość długa pewnie. Premiera w czwartek o 14:45, nowa seria jakby, ja nie wiem dlaczego się pisze, dlaczego to komentuję, ale przynajmniej to nie na Zabawkowicza, więc w sumie jakby tutaj jakby nie ma praw rozszerzeń, nie ma tego, nie ma praw do rozszerzonych, więc w sumie tak, ale wiem, że odcinki będą długie. Tak, będę słuchaj, proszę powstrzymać z wyzwaniem Michała, ja się pewnie nie powstrzymam, dobra, no. Jeszcze to oczywiście ukradnięta muzyka z tego. Może jej brat, inność. Nie ukryta prawda, jakby nie wiem, czy jaki w ogóle jest sens w ogóle jakby powstania tej całej genezy, bo to ma 3 odcinki chyba. Nie będą. Tak.
Magda z dziećmi mieszka w dużym mieście. Są rodziną uwielbiającą wesołą zabawę. Mama i jej starsza córka postanawia
Tak, to świetnie. Hasło numer pierwsze. Mama z córką lubią oglądać Sing 2.
zrelaksować się, oglądając
Powtórzę jeszcze. Hasło numer pierwsze. Mama z córką starszą lubią oglądać Sing 2.
film. Młodszy syn właśnie ma popołudniową drzemkę,
Młodszy syn ma popołudniową drzemkę. Bardzo, bardzo potrzebowałem tej informacji do życia, naprawdę.
a środkowa córka jest u siebie
Środkowa, kurwa. Jest najstarsza, środkowa, najmłodszy syn.
w pokoju.
Co to za dźwięk?
Nie wiem, chyba kogoś mordują.
Ale
Ej, może będę za parę dokumentów, kurwa.
Kacper śpi.
Bronia wyjebana z drzwi.
O mój Boże. Dlaczego? Czekaj, Hania, jak to nazywa się? Jak się nazywa? Zapomniałem, jak się nazywa. <laughs> Napiszę się, że ja wiem, no to zapomniałem. Tak, masz coś, <laughs> macie tu dla stulejarzy, macie dla stulejarzy macie tutaj jakby ujęcie na dupę. Jak ona nazywa się? No jest Kania, Amelka, o, Amelka, no. Ale jakie przygotowanie. Wyjebała wszystkie ubrania swojej szafy. Wow. FBI open door.
Amelka!
Hasło numer drugie. Amelka wyjebała wszystkie swoje ciuchy, by przebrać się za Wednesday.
Wyłącz tą muzykę! Wyłącz tą muzykę! Co to za muzyka? Jakiś krzyk!
No tak samo jest moja reakcja na to.
Tego się nie da słuchać!
I tak samo droga, bo bym patrzył, by po prostu wyszedł i bym na bieżąco pojechał normalnie.
Amelka, ty zwariowałaś. Ty
Zwariowałaś? Nie, bo
nie znasz jakiejś weselszej muzyki, tylko jakieś
Nie, znam tylko smutne, dołujące hatroki, rapy, przychylające, wyzywające trapy, kurwa, wszystko to najgorsze.
ryki potworne.
Ta muzyka pozwala mi się skupić.
Ta muzyka pozwala mi się skupić, próbuje mi się zrealizować. Ja tyle takim głosem mówię jak ona.
A Kacper nie śpi. Kapsleju, matka przyszła.
Ja pierdolę. Nawet wciągnęła to swojego brata. Bardzo niewartościowa reklama, nie potrzebuję tego, choć po francusku to chociaż szanuję, ale wypierdalaj mi z tą grą. Znaczy reklamą. On widzi, że on tutaj, on tu czuje, że on tu nie jest, on tu jest zmuszany, to wygląda, jak on jest zmuszany, to wygląda. Tak, widać, że on zmuszany jest. Czekaj, bo wyciszyłem głos, bo tu emocje były.
Uważam, że teraz wygląda o 100 razy lepiej.
Uważam, że wygląda to 100 razy lepiej, bo on jest teraz moim chłopakiem, jak to było w Wednesday.
A mogę wiedzieć, co ty zrobiłaś ze swoim pokojem i co robi ta sterta
Nie, nie mogę wiedzieć właśnie. A no wiesz, tutaj potrzebowałem glow upu. I wyjebałem na podłogę.
Ciuchów przed nim?
A, te ubrania. Zrobiłam selekcję. Nie zamierzam chodzić w jakichś żygach
Dużo szyga, kurwa.
jednorożca. A pokój? Zrobiłam to małe przemeblowanie,
Jak ty po prostu miałaś taki sam pokój.
żeby był pod mój gust.
A on takie ma łóżko? Od kiedy?
To wygląda, jakby ktoś umarł.
I ta Wednesday. Mhm. Hasło numer trzecie. Mama Amelki Hani mówi, że pokój... Że nie. Ich mama mówi, że pokój Amelki wygląda, jakby ktoś umarł. <laughs>
A co zrobiłaś z kwiatkiem?
Z nim?
Otrułam go, a co?
Nic. Wygląda lepiej od reszty.
Wygląda lepiej od reszty, wygląda lepiej od każdego. Ja jestem siostrą Wednesday i mi wszystko wolno.
Ja zwariuję z tobą, jesteś straszna.
No ja nie wiem, jakby, nie wiem, czy ja na razie wytrzymuję tą serię. Zobaczymy, jak długo tą serię wytrzymam.
Dziękuję, matko. Wreszcie jakiś komplement.
<laughs> To tak, komplement, to jest straszne. Komplement, dziękuję, zaraz przyjdę. Powróciłem, tak, dokładnie. Ależ mnie ambitnie zaswędziały teraz plecy.
Kapsley, znaczy Kacper, chodź.
Cosplay chodzi, muszę się spać. Hard rock oczywiście. A w sumie ja też lubię słuchać hard rocka.
Nie wiem, co się dzieje z
Ameno Santa Maria Papas. A w? Trochę odpoczynku. O, teraz wam pokażę, piszę wam, najpierw powiem wam sobie przynajmniej kilka kapsuł. Trochę odpoczynku nie zaszkodzi. Zajebiście, właśnie tak.
moją córką. Jesteśmy rodziną, która
Marta, proszę nazwisko podać. A martwi się o otaczające czerni córkę. <laughs> Kurwa.
lubi kolory, radość i ona też była wesoła i świetnie się bawiła.
No wiesz, aby...
Dzieci z wiekiem się zmieniają. I z takiej słodkiej kruszynki, miłej dziewczyny, jest tak jak teraz. Więc hello there. Jakbyś miałem prawa nauki, fizyki i natury, że człowiek się zmienia z wiekiem.
A nagle zaczęła otaczać ją czerń, zrobiła się smutna, drażliwa na swoim punkcie
Czy to będzie, że dziękuję za komplement, to było smutne? Nie wydaje mi się, że to było smutne.
i taka trochę nieprzyjemna.
Uważam, że moja siostra jest trochę cringe'owa. Wednesday była popularna jakiś miesiąc temu.
A z tą się zgodzę, że jest cringe'owa. Ja się z tym zgodzę. <laughs> Tylko ona jest cringe'owa. Okej, idźmy dalej.
A teraz to już trochę żenada. Ciekawe, czy kiedyś z tego wyrośnie.
Wyrośnie po nagraniu odcinka.
Amelka jest straszna.
Ameryka, to jest bardzo wartościowy komentarz. Ameryka jest straszna. Bardzo mi się, jakby takie były dialogi w Ukrytej, to mi się podobało. Hasło numer 4. Kacper mówi, że Ameryka jest straszna. Wartościowy komentarz. Tak, powtórzę teraz. Kacper mówi, że Ameryka jest straszna. Wartościowy komentarz. To jest tak, to jest piękne.
Bo wszystkich ludzi straszny.
Nie zamierzam niczego komentować.
Tylko on za chwilę się rozbierze. No nie rozbieraj mi się tu, kurwa.
Kapsleju, zawiodłam się na tobie.
Amelka mi założyła perukę.
Swędzi go peruka <laughs> założoną przez siostrę. <laughs> Piękny komentarz chyba. Swędzi go peruka założona przez siostrę. Ależ to jest poetyczne.
Ona mi święci.
Wejdź.
Magda bardzo martwi się o swoją córkę, która jest ostatnio bardzo przygnębiona, dziwnie się zachowuje i specyficznie ubiera.
I ma push-upy.
Amelka, martwię się o ciebie, rozumiesz?
Hasło numer 5. Z tej sceny wygląda, że Amelka ma push-upy.
Matko, dziecko, co się stało? Co się stało? Amelka! Amelka!
Co się dzieje, dziecko?
Ale to było coś to udawanie.
To miałam wizję!
Miałam wizję za światów!
Jaką wizję?
<laughs> No nie mogę, nie mogę, tak nie.
Te ciasteczka się przeterminują za 3 dni.
Ty zwariowałaś totalnie? Proszę cię, dziecko, przecież ja zwariuję.
Tak. O, to będzie miniaturka tego.
Ja nie wiem, czy ja mam dzwonić po lekarza, do szpitala cię zabierać?
Ja tylko tak.
Ty mi mdlejesz nagle, możesz się uspokoić wreszcie?
Oczywiście.
Amelka, przecież kolor czarny to jest prosta droga do tego, żeby wpaść w depresję. Ja zwariuję.
Myślałem, że powiesz, że do piekła.
Ja nie dam rady, ja po prostu nie dam rady.
<laughs> Ale to jest piękny, udawany płacz.
Matko, emocje są oznaką słabości. Weź się w garść.
Haha, <laughs> wyjaśniła córka matkę.
Nie mogę, nie mogę.
Nie mogę, idę się wypłakać.
Już nie wiem, chyba będę musiała skorzystać z porady jakiegoś specjalisty,
Chyba, że miniaturkę jak to gadała.
psychologa. Jestem cała roztrzęsiona.
Psychologa? Zapraszam, z chęcią, zapraszam, pogadamy sobie.
Po prostu życie córki tak bardzo się zmienia, a ja za tym nie nadążam. Nie wiem, co mam robić. Jestem totalnie załamana.
Moją matkę ponoszą emocje,
O, to będzie wartościowy, to będzie... Nie wiem, minut lepszej. Zastanawiam się, przypadkiem nie jest adoptowana. Hasło numer 6. Amelka zastanawia się, czy nie jest adoptowana. Hasło numer 6. Amelka zastanawia się, czy nie jest adoptowana. To będzie miniaturka tego. Ja się bym tu dobra.
a emocje to słabość. Czasami się zastanawiam, czy jestem jej córką. Może jej jakiś specjalista pomoże.
Moim zdaniem mama przesadza. Amelka często miała takie stany,
Zgadzam się z tą w planach.
że za bardzo wczuła się w jakiś film lub serial. Na przykład kiedyś, kiedy za bardzo się wczuła w to, że jest Elzą, wybiegła na dwór w śnieg
Ja to chcę zobaczyć! Ja chcę to zobaczyć! Gdzie ten odcinek jest? To zobaczyć!
i wołała mam tę moc.
Ja chcę to zobaczyć! Ja to muszę zobaczyć, ja to pragnę zobaczyć, muszę zobaczyć to. Po nagraniu będę szukał tego odcinka i go skomentuję za tydzień.
A później jedyną moc, jaką miała, to moc przeziębienia. Ale to mija, stan chwilowy.
Dobra, takie emocje, że popałeczkę, poczekaj.
No powiem, że bardzo interesujące jest Nieukryta Prawda, bardzo ciekawe. Da się przy tym bawić, no yeah! Da się przy tym bawić. Wydupiaj mnie kurwa z tym. No. Czyli możecie wyczekiwać, że Sylwester Masą będzie Zabawkowicz.
A ty masz świadomość tego, że prawdziwa Wednesday nie korzystała z telefonu, bo sprzeciwiała się bycia niewolnicą telefonu?
Kieruję się własnymi zasadami.
Kieruję się własnymi zasadami, nie obchodzi mnie, że Wednesday nie używa telefonu. Czekaj, 8:01 i jest ciemno. Ale trochę 20 jest.
Ty nie bądź taka mądra.
<laughs> Co to kurwa jest? Jakiś rytuał.
Miałam wizję. W poniedziałek cię chłopak rzuci. Czekaj na
Ona chłopaka?
nie SMS od niego.
Mam już dość swojej siostry. Jest strasznie
Wartościowe. Może zrobię to miniaturkę jak... To będzie miniaturka najlepsza, wartościowa. 6-1, to będzie najlepsze to będzie, no.
irytująca. A najgorsze są te jej wizje, które sobie wymyśla. No i jeszcze te jej ubrania, ten czarny kolor wszędzie.
I już wiem, jaki mam po tego.
Żenada. Słyszałam, że czarny przynosi nieszczęście. Postarza, no i że podobno
Tak, to świetnie.
jest barwiony z farbami, które zawierają metale ciężkie i mogą powodować różne
Nie wymądrzaj się tak.
uczulenia na skórze. Ochyda. No, obniża odporność i jest nieładny. Strasznie smutny.
Czarny kurwa jest ładny. Aby... Ja lubię kolor czarny, czerwony, szary. Tak. I nie mam depresji. Więc hello there. O. A, bo zrobimy będzie miniaturkę tego. Mhm, tak, to będzie wartość miniaturka, no. Hasło numer 7. Amelka siedzi na fotelu i molestuje kwiatka.
Matko, będę chodziła na lekcję wiolonczeli, tylko musisz mi
Co to wziąć?
kupić do wtorku wiolonczelę.
Co to za pomysł jakąś wiolonczelą? Nie możesz się zapisać na jakieś zajęcia grupowe, koszykówkę, siatkówkę, jakiś sport, żeby z ludźmi się spotykać?
Koszykówkę weź.
Nie zamierzam mieć żadnych zajęć z ludźmi.
<laughs> Kreatywnie.
Ludźmi rządzą emocje, a emocje są oznaką słabości.
Wypożyczę ci.
Wypożyczona wiolonczela będzie brudna od czyichś paluchów. Chcę nową.
Ja pierdolę.
Dobrze, pomyślę. A przy okazji, skąd masz tą dwóję z języka polskiego?
Nauczyciele są krótkowzroczni i żyją w strachu.
A czemu on tak się rozkłada?
Moja nauczycielka nazwała moją pracę zbędnie ponurą i kazała mi szukać
Hasło numer 8. Kasper nielegalnie się rozkłada na sofie.
psychiatry.
Amelko, proszę cię, pierwszy raz słyszę tak kreatywne kłamstwo z twoich ust. Daruj sobie.
Nie jest nazwą. Taka jest prawda. Z jej ust.
Lepiej mi powiedz, dlaczego dostałaś tak złą ocenę.
Po co
Dwójka jest dobra. W miarę.
mam odpowiadać, skoro z góry uznałaś, że kłamię? Nie będę wpadała w te twoje rodzicielskie pułapki. Tak, interesuję się wiolonczelą.
Od kiedy? Na początku odcinka? Nie daje się złapać na docisk. Zajebiście.
Wiolonczela pięknie gra i pasuje do mnie.
Wolałabym, żeby moja córka chodziła na inne zajęcia dodatkowe, takie społeczne, z ludźmi, a nie indywidualne lekcje wiolonczeli. Wiolonczela to taki smutny instrument.
A ty wiolonczela to smutny instrument.
Wiesz co, kupiłam Amelce bardzo dużo słodyczy kolorowych, tęczowych. To na pewno się skusi. Kto się nie skusi na słodycze, żeby zjeść coś kolorowego? Gdzie ja je położyłam? Gdzie ja je położyłam? Gdzieś to było. Nie wiem,
Ale są nielegalny plan.
może w kuchni. Chodź do kuchni. O, Amelka, nie widziałaś? Kupiłam taką wielką, kolorową pakę cukierków.
Widziałam. Wybrałam sobie czarne o smaku lukrecji, a resztę wywaliłam do kosza, bo były brzydkie.
No chyba coś ci się, mamo, nie udało.
Coś ci się nie pykło ten plan. Hasło numer 9. Mocarny plan mamy się spierdolił.
Córki wybierają się na bal karnawałowy, na który się bardzo długo przygotowywały.
A ty jesteś pewna, że tak chcesz iść na bal karnawałowy? Wiesz, karnawał, kolory, szczęście,
Chłopaki!
radość, a nie.
Powiedziała to osoba, która zderzyła się z tęczą.
<laughs> Jak ja lubię, jak się wyzywają. To jest przepiękne uczucie normalnie.
Chodźmy już.
Pamiętaj, co ci mówiłam. Takich Wednesday na tym balu będzie mnóstwo, a takich jak ja prawie nikt. Oryginalność
Nie wydaje mi się.
to podstawa.
Oryginalność tak, to podstawa, tak, ale nie wydaje mi się, że będzie mnóstwo Wednesday. Bo wątpię, żeby wszystkie dwunastolatki mieli fantazję na byciu Wednesday.
Masakra. Takich jak ja było tam, naliczyłam, że z 30.
Czemu nie nagrali balu? Czy oni naprawdę tylko wyszli i <laughs> weszli? Wow.
No, widzisz, mówiłam ci już o tym. Wyglądałyście, jakbyście organizowały czyjś pogrzeb.
No bardzo, bardzo szybko.
Dzięki. Weź to sobie, wiesz, powiesz
Weź to wsadź w dupę.
za mnie. Jakaś masakra. Mogłam coś innego sobie wymyśleć, a
No i teraz znowu nie będzie Wednesday.
wzięłam sobie Wednesday i chyba wszystkie dziewczyny w szkole się
Nie wydaje mi się, by każdy był przebrany za Wednesday, jakby co, nie wydaje mi się.
za nią przebrały. Koniec z moją oryginalnością.
No i chyba problem sam się
Ja pierdolę.
rozwiązał. Córka
Hasło dziś numer 10. Z dupy nagle Amelka przestała być Wednesday.
sparzyła się na Wednesday i nareszcie zacznie
Ale jej mama ma taką dumę, kurwa.
ubierać się normalniej, myśleć optymistycznie i chyba będzie szczęśliwsza.
No więc nie znaczy myśleć optymistycznie.
W rodzinie Magdy wszystko wróciło do normy. Dziewczynki są zadowolone i z Amelką nie ma więcej kłopotów. Zasiadają do wspólnego oglądania filmu.
Amelka! Amelka, gdzie ona jest? O, jesteś?
Jestem. Postanowiłam, że teraz będę jak Megan.
Ja chcę nie tego!
Dobrze się czujesz?
Jestem w najlepszej formie.
O, nie nadążam.
Ja chcę zobaczyć ten odcinek! Jak jest Megan! Aż mnie zaciekawiło, kurwa. Bardzo się uśmiałem. Po prostu... <laughs> Powiem szczerze, że ta nieukryta prawda będzie bardzo intrygującym odcinkiem na moim kanale. I zaczęliśmy właśnie nieukrytą prawdą. Ja chcę zobaczyć, jak jest Megan. Ja chcę to zobaczyć, ja chcę to zobaczyć. Hasło tam, znaczy miniaturkę tam pamiętam, jak daje wizję swojej siostrze, to będzie genialne. Ja sobie zrobię tak, no. A jak się wam spodobała i nowa seria, to łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnym kanale i kolejnych odcinkach serii Zabawkowicza. Jak na razie Nieukryta Prawda wzbudziła dość intrygujące zaciekawienie. Aż zobaczyć kolejny odcinek tejże intrygującej bardzo serii, jak została Megan. <laughs> Do usłyszenia w kolejnym moim kanale. Cześć i cześć.